Cześć, jestem Filek, a w dzisiejszym materiale pokażę Wam, jak wykonać podejście R N A V G N S S oraz V O R przy, dla samolotu Airbus A trzysta dwadzieścia FlightFactora w tym wypadku, ale może dla innych też będzie działać, w zasadzie powinno. Słuchajcie, zanim przejdziemy do symulatora, omówimy sobie troszeczkę mapki zarówno dla podejścia V O R i dla podejścia R N A V G N S S dla lotniska wrocławskiego, dla pasa dwa dziewięć. Bo akurat teraz taki wiatr jest, to, to będziemy lądować na dwa dziewięć. Czym się różni R N A V G N S S od V O R D M E? No, R N A V, R N A V G N S S sprowadza samolot, naprowadza samolot do lotniska zarówno w pionie, jak i w poziomie. O ile samolot obsługuje L N A V, V N A V, no FlightFactor będzie obsługiwać. Więc mamy jakby prawie jak w I L S-ie, jesteśmy naprowadzani i w, w poziomie, czyli utrzymaniu ścieżki, y, osi pasa, oraz w pionie jesteśmy doprowadzani do progu pasa, y, wykorzystując właśnie G P S. Natomiast V O R naprowadza nas wyłącznie do osi pasa, na radiolatarnię, natomiast nie, nie pomaga w, w utrzymaniu ścieżki schodzenia w pionie, dlatego wory mają te minima wyraźnie wyższe do podejścia. Natomiast co chciałbym Wam tutaj pokazać? W przypa-, w obu tych przypadkach jest tutaj taka tabelka schodzenia. No w przypadku wora się dosyć przydaje, bo tu jest napisane, że w momencie, jest, jak jesteśmy na Final Approach Fix, tak, ten punkt F A F, czyli w tym wypadku W R trzy dziewięć jeden, przy danych prędkościach mamy, ym, z-, mieć odpowiednią prędkość schodzenia, czyli na przykład przy prędkości sto czterdzieści węzłów powinniśmy zniżać się z szybkością siedemset czterdzieści trzy stopy na minutę. I tak można wycyrkulować tą naszą ścieżkę schodzenia, żeby jakoś do tego progu pasa dolecieć. No i jak jest w Airbusie? No przy, przy, przynajmniej we FlightFactorze, bo prawdziwym Airbusem to nie pilotowałem, nie sterowałem. FlightFactor i tak Wam będzie sam schodzić, co zobaczycie na filmie. Nie wiem, czy to jest, y, akurat jego właściwość, że komputer potrafi sobie przeliczyć właśnie te prędkości od danego punktu i, i na tej podstawie schodzi, czy to po prostu jakiś, e, jakaś cudowna właściwość FlightFactora, na to Wam nie odpowiem, ale tak czy siak on Wam schodzi. Zakładam, że po prostu komputer faktycznie to przelicza i, i, zape-, i sam próbuje nam tą ścieżkę pionową jakoś wychwycić, nie angażując nas do tego. I pokażę Wam właśnie, jak to wygląda. Przy okazji taka ciekawostka, tutaj ma-, mamy minima. Nasz samolot jest kategorii C. Mamy tutaj trzy rodzaje minimów. My weźmiemy ten osiemset sześćdziesiąt baro w przypadku wora. No i w przypadku R N A V-ki, tutaj dla L N A V V N A V weźmiemy sobie siedemset dziesięć baro w tym przypadku. No i teraz tak, mamy punkty I F, czyli Intermediate Approach Fix, podejście pośrednie, no i później będziemy sobie schodzić, dolatujemy do Final Approach Fix, no i już jest to właściwe schodzenie. Mamy ten punkt F A V. W przypadku R NAV wygląda to podobnie, ale tutaj mamy F A P na F A V. Czym to się tam różni? Final Approach Fix, a to jest Final Approach Point. Final, Final Approach Point oni wpisują, jeżeli mamy z prowadzeniem pionowym. No tutaj w zależności, czy samolot potrafi, ma wsparcie dla V NAV-y, czy nie. No to oni to zrobili tak na tak, to akurat bardziej w tym wypadku można powiedzieć, że troszeczkę kwestia nazewnictwa, ale tym to się różni. No i jeszcze jest coś takiego jak nasze minimum. Zobaczcie, zwróćcie uwagę, osoby może troszkę bardziej doświadczone, że w przypadku I L S-a na przykład, kiedy często bierzemy tę wartość w nawiasie na radiowysokościomierz, jest D H czy też M D H, w przypadkach nieprecyzyjnych jest M D A. Czym to się różni? Minimum Decision Height i Minimum Decision Altitude, jeśli chodzi o nazewnictwo. Natomiast w praktyce, jeżeli mamy wysokość decyzji, czyli D H, to jest to wysokość, przy której musimy odejść natychmiast na drugi krąg, jeżeli nie widzimy świateł, świateł podejścia. Czyli dolatujecie, na przykład w przypadku I L S-a, teraz troszkę odbiegnę, dolatujecie na przykład na trzysta dziewięć stóp, nie widzicie świateł pasa, od razu odchodzicie na drugi krąg. W przypadkach nieprecyzyjnych, czyli M D A, czyli w tym wypadku siedemset dziesięć, nie musicie od razu odchodzić na drugi krąg, ale nie możecie zejść poniżej, czyli na przykład dolatujecie do siedemset dziesięć stóp, nie widzicie świateł podejścia i dopóki nie dolecicie do punktu M A P T, czyli Missed Approach Point, nie musicie odejść na drugi krąg. Zobaczcie, to widać na rysunku. Zobaczcie, schodzimy, schodzimy, wysokość minimalna, tak, siedemset Minimum Decision Altitude, siedemset dziesięć na przykład. Lecicie po prostej, nie widzicie nadal świateł pasa, dolatujecie do punktu M A T i dopiero odchodzicie na drugi krąg. Czyli tym się różni w zasadzie tak w praktyce M D H i M D A, że w Decision Height od razu odchodzicie na drugi krąg, jak nie, nie widzicie świateł pasa, a w przypadku M D A odchodzicie na drugi krąg dopiero jak dolecicie do punktu M A P T. Nie musicie tego robić natychmiast. Macie jeszcze taką chwilę takiej rezerwy, że możecie lecieć jakby po prostej. Także tym, tym to się różni. Mam nadzieję, że, że nie namieszałem, że to jest jasne i też interesujące dla Was. No dobra, jak jesteśmy uzbrojeni w tą wiedzę, no to przejdziemy za, za moment do symulatora. Słuchajcie, na symulatorze wykonam podejście V O R. Natomiast wyjaśnię, co, czym się różni w kokpicie Airbusa wprowadzanie R NAV-ki i V O R-ki, bo to jest niemalże identycznie, niemalże tak samo to wygląda, dlatego, dlatego to jest na jednym filmie, ale w samym filmie zrobimy V O R-a, no i będę mówił, gdzie są właśnie te, te różnice. Zapraszam.
Ok, jesteśmy w symulatorze. Ja tutaj sobie odpaliłem tego FlightFactora już z włączonymi silnikami na pasie. Jeśli chodzi o V O R oraz R NAV G N S S, w przypadku wybierania podejścia, czyli ja akurat lecę z Wrocławia do Wrocławia, zrobię krąg, ale mamy tutaj wybór lotniska, czy też pasa do lądowania. Wybieramy sobie w zależności, czy chcemy na R NAV, czy na V O R, wybieramy odpowiedni typ podejścia, czyli w tym wypadku albo bo to będzie R N V dwa dziewięć, czyli R NAV na dwa dziewięć, albo podejście V O R dwa dziewięć. Ja akurat pokazywałem wam, wam mapkę od Zulu i to sobie weźmiemy i na tym poradniku pokażę Wam V O R, ale w przypadku R NAV jest identycznie, tylko wybieracie po prostu R NAV. Klikam V O R, wybieram odpowiedni star, ja tutaj sobie jakiś tam wybiorę teraz, nie, już pomijam czy, czy dobry czy nie, po prostu jakiś tam wybiorę, żeby był dla celów, dla celów tego poradnika. Wprowadzam do, do samolotu, no i mam tutaj jakieś punkty. Ok, tą dziurę to sobie usunę. No i zaraz wrócę do Was, jak będę przed, przed top of descent. Jeszcze jakiś tutaj S I D by się przydał wprowadzić. Tak, dla dwa dziewięć też jakiś tam S I D sobie wprowadzę. No i ok, dobra, mam tam punkty. Dziurę usunę. I ok. Więc tak, podsumowując jeszcze raz. Jakiś tam S I D sobie wybrałem, nieważne. Interesuje Was przede wszystkim wybranie odpowiedniego arrivalu. W przypadku V O R wybieracie V O R, w przypadku R NAV wybieracie R NAV. No i jeśli o to chodzi, to jest wszystko. Jeśli chodzi przynajmniej o R NAV, a w przypadku V O R-a dodatkowo wchodzicie sobie RadNav. Tutaj wybieracie y, odpowiedni kurs, wprowadzacie. Jak pamiętacie, na mapce z V O R-em, tam jest podany, podana jest jego częstotliwość. Jest to sto jedenaście sześćdziesiąt pięć dla Wrocławia. Tam jest podane to w ramce. Airbus to sobie sam wypełni, ale możecie sprawdzić, czy jest dobrze. I kurs do pasa dwa dziewięć to jest dwieście dziewięćdziesiąt dwa stopnie i sobie to tutaj też wprowadzam jako C R S. No i okej, V O R mamy wprowadzony. Możecie z dwóch stron, jak chcecie, awaryjnie, no, jakbyście chcieli na dwóch worach sobie to odpalić, nie ma sprawy. To robicie tylko już dla V O R-a, dla R NAV-a tego nie trzeba robić. No więc jak już mamy to wprowadzane, to ja sobie wykonam start. Zobaczmy, jak tutaj pięknie, widzicie, jaki, jaką piękną trasę tutaj zrobiłem. Będę wznosić do flight level sto i potem z tego flight level sto będę zniżać, gdzieś tam sobie pewnie skrócę po drodze, także zobaczymy się za moment i tuż przed zniżaniem. Ok, jesteśmy tuż przed zniżaniem. Jak pamiętamy, tam na mapce było napisane, że punkt I F to jest cztery tysiące stóp, ale punkt Final Approach Fix, czyli F A V, w tym wypadku to jest W R trzy dziewięć jeden, to jest dwa tysiące siedemset. I na to dwa tysiące siedemset, moi drodzy, ja ustawiam schodzenie.
No, bądźmy precyzyjni, tutaj przełączmy na setki. dwa tysiące siedemset. Ok. I do tego jakby momentu pozwalamy mu się zniżyć. No i wypełnimy też kartę tutaj do, dla podejścia, generalnie dla approacha. W tym momencie nowy metar sobie pobrałem i jest tak, dziesięć dwadzieścia pięć ciśnienie we Wrocławiu, temperatura pięć stopni, wiatr kierunek dwa trzy zero, dziesięć węzłów, czyli taki dosyć, dosyć już można powiedzieć, że odczuwalny. No i nasze minimum M D A z chartów to jest osiemset sześćdziesiąt. To jest oczywiście takie minimalne, linia lotnicza zawsze może dorzucić więcej. I w tym momencie tutaj tą kartę, jeśli chodzi o approach, mam skonfigurowaną. Lekki samolot, sto trzydzieści siedem węzłów do podejścia. No i będziemy zaraz zniżać, tak jak przy każdym innym tam schodzeniu z trasy. Akurat jesteśmy nisko, bo na flight level sto. Za chwilę zaczniemy zniżać. Stop of descent jest tutaj. Upewnijcie się, że w przypadku podejścia V O R, jeszcze R N A V macie dobre te częstotliwości. O, patrzcie, mi tutaj zniknęło. sto jedenaście sześćdziesiąt pięć i tam mamy kurs do pasa dwa dziewięć dwa. Warto sprawdzić, czy to wszystko jest. Sobie to wprowadzę w obu tych przypadkach. dwieście dziewięćdziesiąt dwa stopnie. No i gitara. W tym momencie można powiedzieć, że jesteśmy gotowi, żeby tutaj to podejście rozpocząć. No i zaraz zobaczymy, jak to tam nam wyjdzie. Wszystko elegancko. W przypadku R N A V-a czy V O R-a dla tego samolotu, czyli dla Airbusa Flightfactorowego przynajmniej, to podejście wygląda niemalże tak samo. Na upartego, jakbyście robili R N A V-kę jak w przypadku Boeinga, czyli byście schodzili do wysokości minimalnej, czyli do osiemset sześćdziesiąt na A P jeden, czyli na tym trybie normalny, normalnego schodzenia też dolecicie, co, co mogliście zobaczyć na poprzednim poradniku, który gdzieś tam był, zanim ten się pojawił. Ale my to zrobimy jak należy, czyli w trybie approach dla tego samolotu. No dobra. Punkt zniżania, top of descent już jest prawie, prawie tuż, tuż. Jako że korzystamy z V O R-a, to możecie sobie tu przełączyć na V O R. Od razu Wam pokażę, taka strzałeczka, znaczy nawet oba jak chcecie. Yy, ale generalnie ten wystarczy. Pokażę Wam strzałeczka, gdzie ten V O R jest. On tam jest gdzieś tam. Jak się obrócimy, będzie widać.
No i jesteśmy tutaj na strzałeczce w dół, czyli schodzimy. Klikamy descent, jeszcze ze strzałką w górę i w dół. W dół to będzie O P descent tutaj napisane, a w górę to będzie descent klasyczny, powiedzmy. Nas interesuje po prostu zwykłe schodzenie. Także, także ze strzałeczką do góry zniżamy. Przejdźmy już sobie na to ciśnienie właściwe, które jest na lotnisku dziesięć dwadzieścia pięć. Ja wiem, że jesteśmy ciut szybciej, ale już schodzimy do końca, a ciśnienie jest dosyć wysokie, więc od razu widzieliście, że nam tu podskoczyło. No i zniżamy tak jak do, do każdego innego podejścia. Jak włączycie sobie w trybie N A V, to widać wtedy tego wora. Jak klikniecie, to jest ta strzałeczka, gdzie ta radiolatarnia się znajduje. No i tutaj w trybie w ogóle V O R to pokazuje nam, z której strony la-, radiolatarni jesteśmy. Jesteśmy po lewej stronie radiolatarni. Strzałeczka odbija nam w prawo od kreski. No jeszcze jest ten L S. Na razie sobie ustawię N A V. Są, są różne tryby, można sobie popatrzeć. Na razie go przypilnuję, by wytrzymał po prostu prędkości, no i przede wszystkim wysokości. Dobra, zbliżamy się do dwóch, dwóch dla, dla nas ważnych punktów. Przez, przede wszystkim W R trzy dziewięć trzy to jest ten punkt taki, w którym się to wszystko zaczyna. I F, tu mamy cztery tysiące stóp. No i właściwe schodzenie nam się zaczyna Final Approach Fix, tam powinniśmy mieć dwa tysiące siedemset stóp. I to jest punkt właśnie trzy dziewięć jeden według mapek, według mapki. Na razie wszystko idzie zgodnie z planem, ładnie tam schodzimy sobie. Przejdźmy sobie tutaj w tryb N A V, tryb V O R. Zobaczcie, że tutaj już jesteśmy na prostej, radiolatarnia nieco z prawej strony. No ona raczej na pasie nie stoi, z reguły gdzieś tam obok, to to zawsze Wam może pokazywać, że jesteście troszeczkę odchyleni. Nie jest to jakieś precyzyjne, pod-, y, precyzyjne podejście, ale zawsze to jest pomoc radionawigacyjna, jak najbardziej. No i mamy cztery tysiące stóp, mamy elegancko cztery tysiące stóp, idle, się wszystko tutaj póki co ładnie dzieje i schodzimy sobie dalej. Generalnie tryb Approach Phase powinien włączyć się automatycznie, ale możecie go aktywować ręcznie, ja to zrobię ręcznie, stanie się to przynajmniej szybciej, czyli samolot będzie zwalniać, e, już teraz do prędkości lądowania. Ja to dla celów tego poradnika po prostu zaczynam robić szybciej i zobaczcie, co tu się pojawia. V D E F. V D E F, y, czyli, e, on już tutaj zaczyna zniżanie, czyli lada moment, jak mamy już tą V D F-kę, praktycznie możemy włączyć tryb Approach, ale jeszcze pozwolę mu sobie zejść. Niech on sobie zejdzie.
Ale generalnie już jest tutaj wskazanie, także w tym momencie załączenie trybu Approach powinno nam tutaj ładnie zadziałać. Jest V D F, pojawił się Approach Nav. No i za szybko z klapami. No już powinien tutaj na ładnie schodzić na V D F-ie. Gdzieś tam się już pas widać, on się ustawia. Póki co jest jeszcze na schodzeniu zwykłym.
Two thousand five hundred.
No i generalnie tak, można by temat dociągnąć na A P jeden i throttlu i on by sobie schodził jak najbardziej, ale Airbus ma tryb Approach i on się przełączył, zobaczcie, w tryb Final Approach i on już będzie schodzić. Mimo że to jest podejście V O R, to on potrafi po prostu wyliczyć, tak jak było w tabelce, pamiętacie, to było podane, że od punktu Final Approach Fix, e, tylko troszeczkę tutaj spowolnię, bo nieco może za szybko, podwozie w dół przy okazji. Final Approach Fix, e, było podane, że przy prędkości sto czterdzieści, e, prędkość schodzenia siedemset czterdzieści trzy stopy na minutę i ten Airbus potrafi to sobie po prostu wyliczyć, że mimo to, że nie ma tutaj naprowadzania w pionie, to on schodzi. Przy R N A V-ie działa identycznie, tylko że przy R N A V-ie akurat G P S załatwia sprawę, nie ma tego, jak ja to powie-, powiedziałem, nie ma takiego schodzenia na czuja w tym momencie, w cudzysłowie. A tutaj, e, e, w przypadku podejścia V O R, V O R ustawia nas tylko, widzicie, w osi, na ile tam się da, e, a całą resztę, cała reszta wykonuje się jakby z obliczeń komputera. Co zresztą zobaczycie, bo w pewnym momencie, jak będziemy na punkcie minimum, on wypnie mi autopilota z automatu i przełączy się na, właśnie na V S w okolicach tych siedemset osiemset stóp. Sami to za chwilę zobaczycie. Dobra, pełne klapy. Ja nie jestem mistrzem Airbusa, raczej, y, średnio mi wychodzi lądowanie na Airbusie.
One thousand.
No ale chcę wam to pokazać. Autopilot powinien wypiąć się automatycznie. Final Approach tryb włączony, A P R mode, czyli tak jak przy I L S-ie w pewnym sensie też odpalacie, tylko już tutaj przy I L S-ie zawsze drugi autopilot powinniście załączyć. W tym trybie nie jestem pewny, więc się nie upieram. Widzicie, że nie jest precyzyjny, on tak troszkę z boku podchodzi. W tym momencie widzimy pas, to moglibyśmy oczywiście kontynuować manualnie, ale chcę pokazać Wam ten moment, że on powinien wypiąć mi autopilota jeszcze z automatu.
Hundred above.
Powinno się to zadziać. Minimum mamy osiemset sześćdziesiąt, także jeszcze chwilka.
Five hundred.
Nic nie robię, on schodzi cały czas.
Minimum.
Wypiął się, widzicie? Ja nic nie kliknąłem, autopilot wypiął się automatycznie. V S siedemset tutaj widzicie z boku, także według, według tutaj tych obliczeń gdzieś tam próbuje, próbował schodzić.
Three hundred. Two hundred.
Oczywiście skutek jest taki, że nie ustawiliśmy się równo w osi pasa, aczkolwiek w ogóle autotrotla, autothrasta chciałbym wypiąć, bo mi to sam zaczyna przyspieszać i się robi to, robią się tutaj jakieś fajne rzeczy.
One hundred. Fifty, forty, thirty, twenty, retard, retard, five.
Tak, jest retard. Przydałby się bardziej w osi centralnej. Mówię, no Airbusa mi to muszę poćwiczyć, ale mam nadzieję, że dla celów tutaj poradnika e, jak najbardziej Wam się to wszystko przyda. Także podsumowując, podsumowując cały tutaj, e, cały tutaj nasz materiał, e, dla R N A V-ki i dla V O R-a Airbusie wygląda to niemalże tak samo. Dla V O R-a po prostu dodatkowo wprowadzacie sobie w R A T N A V kurs, sprawdzacie częstotliwości. No i dla V O R-a możecie właśnie tutaj sobie poustawić. Jak widzicie, bez włączonego L S a nam tutaj ładnie poszło, więc on nie jest potrzebny nam do V O R-a. To jest raczej chyba tylko dla I L S a. Poprawcie mi w komentarzu, jakby co. Ten tryb V O R tu można sobie włączyć, ale to jest tylko wizualnie, nie? Tego nie trzeba uruchamiać. Tu na V O R i tu na V O R. To tak, tak wizualnie. Znaczy to włączcie może lepiej, żeby pokazywał, gdzie on jest. Może to ma wpływ na autopilota. Nie sprawdzałem tego, ale to już jest tylko wizualne, akurat wizualne wskazanie. Także tyle. Tutaj mi się coś pokazało, że a, ostrzeżenie, że autopilot wyłączony, autotra-, autothrust też wyłączony, także spoko, wszystko gra. Także mam nadzieję, że ten poradnik Wam się przydał. Piszcie w komentarzach, jakie macie uwagi, pytania. Trzymajcie się, cześć!